Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Yellowface, czyli książki, przed którą stwierdziłam, że jeżeli ta będzie zła, to zawieszam działanie na YouTubie, dopóki nie przeczytam dobrej. <laughs> A to dlatego, że czytałam ją zaraz po czwartym skrzydle, które okazało się straszne, a miało być dobre, <laughs> przynajmniej w moim przekonaniu. Dobra, ale dzisiaj o Yellowface, nie o czwartym skrzydle już. No i jak się pewnie domyślacie, skoro tu jestem i tego nie rzuciłam, to była dobra i naprawdę była dobra. Ale o co tutaj w ogóle chodzi, co tutaj się dzieje, skąd w ogóle zachwyty, bo jest dużo zachwytów tą książką, tak szczerze mówiąc, patrząc po takich wstępnych recenzjach, ale jest też dużo takich, które raczej są niezadowolone, znaczy ludzie recenzujący nie są zadowoleni. Fabuła. Główną bohaterką jest June, będę mówić June, nie Juniper, ale June, która tak na dobrą sprawę jest bardzo słabo sprzedającą się autorką, która wypuściła swoją książkę na rynek i ta książka zaliczyła totalnego flopa, w ogóle się nigdzie nie przebiła za bardzo, ona dostała za to małe pieniądze i bardzo z tego powodu ubolewa, że jej się nie udało na rynku wydawniczym. June przyjaźni się z Ateną, spolszczając. I z drugiej strony Atena jest totalnym kontrastem do June, ponieważ ona właśnie jest tą osobą, której się udało wszystko. Razem studiowały, zdaje się, że było wymienione, że to było kreatywne pisanie. W każdym razie z pisaniem kierunek na studiach. No i Atenie się udało, wydała potężną książkę. Stała się taką autorką celebrytką, gdzie wszyscy ją znają. Dostała jakieś miliony w zaliczce i bardzo, bardzo dobrze zarabia ze sprzedaży swoich książek. No i z jakiegoś powodu te dwie osobistości się przyjaźnią poniekąd. Warto zaznaczyć jedną rzecz, która będzie kluczowa w tej książce, to to, że June jest białą Amerykanką, a Atena jest Amerykanką pochodzenia chińskiego. Także, jak pewnie już wiecie, książka traktuje również o rasizmie. Ale do tego wrócę za chwilę. Jeszcze na chwilkę do fabuły, bo przedstawiałam <laughs> tylko dwie bohaterki. Pewnego wieczoru, kiedy June i Atena wybierają się razem na wieczór podrinkować, coś zjeść, to następuje pewien wypadek w mieszkaniu Ateny. Ona się dławi naleśnikiem. June nie daje rady jej odratować, wzywa pogotowie, no ale niestety przed przyjazdem odpowiedniej pomocy Atena umiera. No i tak jakoś wychodzi, że są w mieszkaniu Ateny, prawda? No więc June, wiedząc, że Atena właśnie skończyła manuskrypt najnowszej powieści, Zawija go do torby i wychodzi. O, oczywiście po tym, jak przyjeżdża pogotowie, policja i tak dalej, nie że ucieka z miejsca <laughs> wypadku, zdarzenia, tylko zostaje do końca, ale w międzyczasie zawija ten manuskrypt. Sama nie wie na początku, dlaczego to zrobiła w ogóle, no ale tak wyszło. No i postanawia, że przeczyta go i po tym, jak go przeczytała, to postanawia, że go przepisze w ramach hołdu dla Ateny, wiecie, takie wydanie powiedzmy <laughs> pośmiertne, ale wychodzi z tego raczej twór, który ona robi. Ona dopisuje tam rzeczy, redaguje je, przerabia ten manuskrypt i podpisuje się pod nim własnym nazwiskiem. Wysyła to do wydawnictw, do swoje, znaczy do swojego agenta, bo to mówimy tutaj o rynku wydawniczym amerykańskim, tam działa to troszeczkę inaczej niż u nas w Polsce. W Polsce na przykład w ogóle niepopularną instytucją są agenci pisarzy. To się po prostu nie wybiło tutaj. Um, trudno mi też wymienić autora, który mógłby mieć takiego agenta, który jakby za autora wysyła książki, wysyła manuskrypty, propozycje wydawnicze do wydawców. Raczej w Polsce jest to autor sam. No a w Ameryce, czy też w, zdaje się, że również w systemie wydawniczym w Wielkiej Brytanii również funkcjonują agenci, którzy zajmują się tymi wszystkimi sprawami. Autor tak na dobrą sprawę tylko pisze i dostarcza materiału do, do, do wysłania, co w sumie jest dzikie, jakby skoro można to zrobić samemu. No ale okej, nieważne, nie, nieistotne, to nie jest e, rozmowa o kwestionowaniu systemu wydawniczych za granicą. Um, wracając, June publikuje to pod własnym nazwiskiem, no i robi się drama, robi się haja, ponieważ manuskrypt, znaczy manuskrypt, um, powieść, którą zaczęła Atena, a June ją skończyła i wydała, dotyczy, nie pamiętam dokładnie, czy to byli pracownicy, czy to byli żołnierze chińscy e, i ich historia podczas pierwszej wojny światowej we Francji, jak oni tam byli traktowani, jak bardzo wtedy ten rasizm też wybrzmiewał, co tam się w ogóle z nimi działo. No i sama ta treść wydana przez June, choć na początku poznajemy ją jako June Hayward, to właśnie tę powieść ukradzioną ona publikuje pod pseudonimem ze sprawą jakby raczej doradztwa ze strony wydawnictwa pod pseudonimem Juniper Song. Brzmi to bardziej azjatycko, no nie? Song to jest jej drugie imię, ona się z tym nie kryje, nie, nie twierdzi, że się podszywa. W każdym razie, kiedy ta książka zostaje opublikowana, jest wielkie boom, ona też dostaje za to naprawdę mnóstwo pieniędzy. Nie tylko w zaliczkach, ale również potem w tantiemach. Książka ląduje na liście bestsellerów New York Timesa. Generalnie ogromny, ogromny sukces i June w końcu może żyć życiem Ateny. W końcu może się przekonać, jak to jest być naprawdę dobrym, dużym popularnym autorem, którym zawsze chciała być, tak na dobrą sprawę. No ale musiało kiedyś do tego dojść. Pojawia się zarzut, że ta książka jest splagiatowana, że została ukradziona, ponieważ wybrzmiewa w niej właśnie takie pióro, słownictwo, język, wszystko to, co wcześniej czytelnicy widzieli w powieściach Ateny. No i June zostaje o to oskarżona, no i musi sobie z tym radzić. I słuchajcie, tyle powiem, jeżeli chodzi o fabułę i tak daleko zabrnęłam, ma, ma być to bezspoilerowe. Ale to jest takie, to, to jest taka kluczowa kwestia poruszana w tej książce, ale to, co się tam dzieje, jak to jest napisane, w ogóle to jest, to jest w ogóle satyra, słuchajcie. Tak słyszałam, tak ją odbieram. Jest tu również krytyka, to jest taki komentarz społeczny, taka krytyka właśnie systemu wydawniczego w Ameryce, jak to tam działa, jak tam przekręty są <laughs> robione. Znaczy może nie jakieś przekręty wielkie, ale wiecie, jakieś ustawki, jakieś działania. To jest raczej takie wprowadzenie, jeżeli nie znacie się za bardzo, nie wiem, nie byliście zainteresowani albo nie zgłębialiście, ale w sumie to chcielibyście wiedzieć, jak ten rynek wydawniczy w Ameryce może wyglądać. No bo też stamtąd jakby przychodzą do nas największe trendy, tak? Rynek amerykański ustala największe trendy książkowe. Więc jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak to tam mniej więcej wygląda, bo tutaj Rebecca Kuang nie daje nam jakichś potężnych konkretów, nie daje nam y, dokładnych szczegółów, ale jakiś zarys tego, jak te wydawnictwa tam pracują, w jaki sposób jest utrzymywany kontakt z autorem, jak to w ogóle wszystko wygląda, ta cała magia za kulisami. I uważam, że jest to spoko przedstawione, ale słuchajcie, tam się obrywa po prostu wszystkim. I mamy coś na wydawnictwa, co jest nie tak. Nie będę spoilerować tutaj, bo tutaj największy zarzut pada pod sam koniec książki, także zostawię to dla siebie <laughs> i dla tych was, którzy już czytali. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Oczywiście jest też poruszana kwestia rasizmu, jest poruszana kwestia kradzieży tożsamości kulturowej. Oczywiście, jak wspomniałam, June jest białą Amerykanką, Atena była Amerykanką chińskiego pochodzenia, no i też książka jest o Chińczykach, a June jakby publi- no, publikuje pod pseudonimem, który no, nie jest wymyślonym pseudonimem, ale jednak pod pseudonimem mającym e, sugerować to, że ona jest chińskiego pochodzenia. Także mowy o rasizmie jest tu bardzo, bardzo dużo i moim zdaniem jest to trochę lepiej zrobione niż na przykład w Bubble'u. Wiecie, że Bubble mi się średnio podobał. Nie wiem, ja tam czułam takie bardzo y, pouczające myśli, takie narzucające mi, co ja mam myśleć na ten temat, jak mam reagować, jak powinnam się odnosić do wszystkiego. Nie wiem, jakby nie mówię, że cała książka taka była, ale były momenty, gdzie rzeczywiście tak się czułam. W Yellowface tego nie było. Tutaj te zarzuty związane z rasizmem były jak najbardziej zasadne i one też były, wydaje mi się, że odpowiednio napisane.
W każdym razie nie czułam dyskomfortu czytając ją. Chociaż to jest dosyć ironiczne, ponieważ główna bohaterka ma swoją drogą narrację pierwszoosobową z perspektywy właśnie June. Główna bohaterka jest zrobiona w ten sposób, że ona tak na dobrą sprawę jest bardzo nielubialna. To nie jest bohaterka, którą wy czytacie i jej kibicujecie, tylko to jest bohaterka, której nie lubicie, która może was denerwować. I myślę, że mieliśmy już taką bohaterkę w wykonaniu Kuang, choćby Rin z Wojny Makowej. Ona mnie na przykład niesamowicie wkurzała. <laughs> Ale wracając, to, na co chciałam bardzo, bardzo, bardzo zwrócić uwagę, bo jak wiecie, tak, kocham tą ekspozycję, <laughs> przepraszam, ale studiuję sztukę pisania, studiuję to twórcze pisanie i lubię to robić. I nie tyle, że studiować, tylko też właśnie pisać. I niektóre odczucia, które, którego mogą autorzy czy pisarze generalnie doświadczyć podczas tworzenia, są bardzo, no poniekąd takie unikatowe, można by powiedzieć. Trudno jest momentami określić niektóre rzeczy słowami po prostu. To jest takie dosyć dziwne odczucie, ale Kuang tutaj przekazuje tą ekscytację, te wszystkie dziwne odczucia podczas tworzenia, które towarzyszą właśnie pisarzowi, pisarce, osobie, która pisze, podczas tego procesu twórczego. Ona to przelewa na papier i to moim zdaniem nie byłaby w stanie napisać czegoś takiego, opisać tych uczuć osoba, która nie ma nic wspólnego z pisaniem. Ale jest to dosyć podobne do, jeżeli nie piszecie, no to jest to dosyć podobne do określenia po prostu swojej pasji, tego, co kochacie robić, tego, co sprawia wam niesamowitą przyjemność i jest po prostu takim celem, powiedzmy poniekąd celem w życiu, a z drugiej strony po prostu pasją. I bardzo mnie <laughs> dotknęło kilka cytatów, ja niestety nie mam jej jeszcze w papierze, ale na pewno będę, będę ją kupować, ma przepiękne, specjalne wydanie. W każdym razie poruszyło mnie bardzo mm, kilka cytatów związanych właśnie z tym, że June miała zastój, tak? June miała zastój pisarski i myślała nawet o quitnięciu tego wszystkiego. Wiecie, dobra, wywalone, nie? Okej, dobra, napisane, wywalone, jestem ustawiona do końca życia, już nie muszę. Ale po jakimś czasie odzywa się to coś, co mówi, jak to? Jak można żyć bez tego pisania, skoro już wiesz, jak to jest, skoro już wiesz, jak wygląda proces twórczy, skoro to kochasz. I sorry, wzruszyłam się, bo to jest po prostu tak bardzo real, że się nie da. To mnie niesamowicie urzekło, ponad tą satyrą, ponad tą potężną ironią, która jest zawarta w całym tekście, ponad wszystkim. A oprócz tego mamy jeszcze do czynienia z bardzo jedną istotną współczesną rzeczą, czyli z mikroagresją i hejtem. Mikroagresją raczej w, w codziennym życiu, w takim, w takiej osobistej styczności z ludźmi, a z hejtem w internecie. I, i mimo tego, że już jakiś czas żyjemy w tej przestrzeni publicznej, internetowej, to jednak Ten temat ciągle jest aktualny. To jest ciągle coś, o czym trzeba powtarzać, o czym trzeba mówić, o czym trzeba cały czas tłuc ludziom do głowy, że halo, wasze słowa mają konsekwencje. To nie jest tak, że rzucicie sobie komentarz w internecie, który opływa po prostu jadem z każdej możliwej strony, skierowany w jakąś konkretną osobę i nic się w związku z tym nie wydarzy, albo po prostu spowodujecie jakąś dramę i tyle. Nie, to ma rzeczywiście realny wpływ na osobę, do której kierowane są takie słowa, także ja uważam, że bardzo dobrze, że to tutaj zostało poruszone, tym bardziej, że nie wyobrażam sobie, gdyby nie zostało. W związku z tym, że jednak akcja dzieje się we współczesności, a we współczesności mamy głównie do czynienia z internetem, z Goodreadsem, z Twitterem. Teraz z Xem chyba się mówi, tak? Nie wiem, nie korzystam z tego. <laughs> Z Instagramem, z YouTube'em, ze wszystkim, z każdej strony ktoś się wypowiada na jakiś temat i niektórzy mogą to zrobić po prostu albo w bardzo taki nieprzyzwoity, hejterski sposób, albo mogą postawić konstruktywną krytykę. No albo wypowiedzieć się po prostu pozytywnie, bo tak też się da, prawda? W każdym razie wiecie, o co chodzi. No, moim zdaniem ciągle aktualny temat i ciągle warty poruszania i przypominania jak najbardziej. I nie wiem, co jeszcze mogę wam powiedzieć, bo ta książka, ja ją skończyłam w niedzielę chyba, a dzisiaj jest czwartek. W sobotę albo w niedzielę, wydaje mi się, że w niedzielę. I ciągle jestem nią naprawdę zachwycona i ciągle nie jestem pewna, co jeszcze mogę tutaj powiedzieć, żeby wyszło bezspoilerowo. Um, aha, wiem, chciałam poruszyć jeszcze, jeszcze jedną rzecz. Ta książka byłaby dziesięć na dziesięć, gdyby. I jest gdyby, moi drodzy, bo okej, język jest w porządku, prowadzenie tej narracji jest w porządku, jakby to się dobrze czyta i czyta się samo i można z tego wyciągnąć wiele rzeczy, można się czegoś dowiedzieć, można wejść w jakąś polemikę z tym dziełem, z tym dziełem, Bodziu, sorry, wszedł mi, zaczęłam studia <laughs> w tym tygodniu i już mi wszedł taki żargon akademicki, przepraszam, oni naprawdę nadużywają słowa dzieło na tych studiach, ale to taki disclaimer tylko. Chciałam powiedzieć o czym? Tempo. Chciałam powiedzieć o tempie, bo ono przez większą część tej książki jest dobre i ta historia idzie sobie własnym tempem i jest okej, w sensie to nie przeszkadza, bo to momentami jest trochę wolniej, momentami trochę szybciej, są tutaj różne emocje pokazane i tak dalej, ale w pewnym momencie to nie jestem w stanie określić gdzie konkretnie, ale raczej w stronę końca niż połowy, to tempo bardzo siada. I przez chwilę się zastanawiałam, czy to tak miało być, że specjalnie jakby to tempo tej powieści odwzorowuje nam samopoczucie czy przeżycia June, Czy to jednak po prostu tak wyszło, żeby to jeszcze trochę poprzeciągać i mogła tutaj, wiecie, wskoczyć taka trochę blokada, czy coś takiego, nie wiem. Ale chyba jednak pochylam się w stronę tego, że to po prostu nie wyszło. Że coś tutaj nie kliknęło i to tempo trochę zdechło. Sama końcówka już y, troszkę bardziej przyspieszyła i wróciła na te odpowiednie tory, ale to było dosłownie kilka ostatnich stron. E, więc tak, mój, moim zarzutem jest to, że tempo y, umarło w pewnym <laughs> momencie i to mi się nie podobało w tym przypadku. Wydaje mi się też, że właśnie końcówka, ta końcowa, roz... nie, nie tyle, że rozdziału, tylko taka końcowa, końcowa akcja, one były trochę pospieszone. Wydaje mi się, że tam można by włożyć jeszcze kilka dodatkowych zdań, kilka dodatkowych akapitów, gdzie tempo by na tym nie straciło. Ale co ciekawe, mamy tutaj otwarte zakończenie. Mamy otwarte zakończenie, które pochyla się w stronę szaleństwa. I chociaż w sumie to szaleństwo jest dosyć obecne od samego początku, tak mi się wydaje, i ono tylko progresuje <laughs> przez całą książkę. Chociaż nawet nie tyle, co progresuje, co po prostu raz jest lepiej, raz jest gorzej. No wiecie, o co chodzi. W każdym razie jest dobrze, słuchajcie. Jest prawie idealnie. Yellowface jak najbardziej wam polecam. Nie jest to fantastyka dla tych, którzy, no wiecie, ja, ja czytam głównie fantastykę i głównie to mnie interesuje. Tutaj nie mamy do czynienia absolutnie z żadną fantastyką, jest to po prostu obyczajowa fikcja literacka. I zachęcam każdego do sięgnięcia po nią. Tam jest po prostu multum tematów poruszanych, które są aktualne z tym, co właśnie przeżywamy, z tym, co się dzieje w tym kręgu właśnie, powiedzmy tym czytelniczo, wydawniczo, literackim i w ogóle. Także myślę, że jak najbardziej ta książka jest dla każdego. Także jak nie dziesięć, no to dziewięć na dziesięć. I zdecydowanie, zdecydowanie czytajcie Yellowface. To chyba tyle na dzisiaj. Jakby wiecie, nie będę tutaj siedzieć i prowadzić półtora godzinnego wykładu na temat tego, jak ta książka była wspaniała, chociaż ostatnio takiego doświadczyłam na studiach, no ale nieważne. I tyle. Jeżeli czytaliście już Yellowface, to koniecznie dajcie mi znać, co o niej myślicie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo tak też może być. A my widzimy się następnym razem. Pa!